Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
Tima, ale nie wiedziesz w stację.
Tak?
No.
To patera.
Nie masz psychy.
Tak?
No. No chuj. Nie wiedź. <laughs> O. Wjechał w to i mówi live'a.
Dobra, idę spać.
Czemu?
Yy, dzień dobry.
Cześć, cześć.
Ja mam taką sprawę, bo, bo, bo wujek jest ogólnie chory i chcielibyśmy mu wózek podrasować jakoś coś trochę. I przy okazji mi auto naprawić.
Eliza, chcesz zrobić wózek?
Wózek?
Tak.
Tego jeszcze
Dobra, ale
No wiesz, musisz się uczyć, po to masz okres próbny.
Tego jeszcze nie naprawiali.
No to trzeba go podrasować, jaką, jakąś butlę z gazem, jakiś napęd elektryczny.
Co jest z nim nie tak?
Na rachuneczek?
Hmm?
Na rachunek.
Gaśnica, kur...
A można na kartę?
No nie, nie można niestety.
Ale żeście podrasowali teraz, no.
No, teraz to już chyba nie naprawisz.
Jak nowy.
Co ci się stało?
Musiałem ściąć w końcu włosy.
Boziu, no i teraz wyglądasz jak człowiek.
A wcześniej to nie wyglądał jak człowiek, tak?
Wcześniej jak małpa, ale może być.
Aha. To wygląda jak taki kur... milf porządny.
Dobre milfy nie są złe, nie?
No tak. Taki milfik, to milfik, no.
Weź mnie zostaw.
Można autograf, proszę.
Przestań.
Można autograf.
Tak, ale mam tylko takim długopis, co na cyckach się podpisuje.
No dobra.
Ej, dobra.
Razy dwa.
Ja chcę autograf. Poproszę autograf.
Problemu.
Ale ostro. O kurwa! Bratan! On zamknął auto, nie mogę go wyjąć! Nie mogę go wyjąć! Nie mogę go wyjąć! Ole się kurwa kopci.
Nie, nie p... nie, nie p... nie p... nie. Więcej, więcej już mnie nie podpuścicie, kur...
To jest cykac, od strony jest.
A, że tej, z Kasią.
Tylko do basenu skakiłeś na golasa, bo przegrała w bilarda i musiała skoczyć, no co no.
Tak,
My to codziennie skaczemy do basenu z Iwim.
Ale nie na golasa.
Ale nie na golasa.
Na golasa jesteśmy później. Co?
No to... Prawda.
Nie, nieprawda, nieprawda, słuchaj.
trzysta jeden, powrót do statusu szóstego.
O k***a.
Sprzedasz nas zawsze, naprawdę. Ty kurwa, nieważne coś zrobił, ty zawsze sprzedasz. Mówisz, że nie Przypał, przypał, przypał.
Ale co sprzedam?
Od początku, no słuchaj.
Co sprzedał? A żebym cię zaraz Mason ciebie nie sprzedał, żeby było, wiesz, wyrównanie.
Zamknij p***ę.
A co, ruchałeś już Sky, czy nie? A, czyli, czyli tak, dobrze, rozumiem, dziękuję.
Ła.
Ja pier...
Wow. Niezłe to było, nie?
No dobry chuj.
A jak mnie jeszcze raz wystawisz, to będziesz na cmentarzu zakopany albo w lesie będziesz lisem jaja lizać. Kumasz?
A w jakim lesie?
Nie mogę powiedzieć.
Powiedz, powiedz.
To chodź.
W jakim?
No w Marianowie.
<laughs> Wiedziałem, wiedziałem. O.
Ła!
Za jednego zakładnika, tak? Dobrze zrozumiałem?
Tak. Tak.
Dobra. A może siedemnaście tysięcy, żeby było równo.
Równo to gówno.
Ona
Ale do mnie nie wyraża, ja mówię z kulturką do pana.
No ja też mówię, tylko że równo to gówno, nie wiem, problem.
No, to rozkłada, ale żeby negocjować, to jej kurwa nie idzie.
Na takie słowa, bo to
Tak, mówiłam.
Ale z skałem, z gównem, sraką, kaką, czy co, bo nie rozumiem.
Mówię.
No.
Mówię, że ona do rozkładania nóg to ona prędka jest, ale kurwa, żeby dobrze negocjować, to już i tak nie
No to miałam na myśli, ale uważam, że takie słowa nie
A to co jest na miejscu?
idzie.
A co, ona jakoś ten? Na sobie dorabia?
No ona- Nie, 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 ona nogi szybko rozkłada przed chłopami wszystkimi, wiesz?
Że że powiem. Nie mówmy o takich rzeczach, bo każdy...
Mówisz?
Dobra, może zmieńmy ten temat, nie
Myślę, że w piątkę by się obrócił na, na tej, na Mission Z jakąś czwórką innych.
Ewidentnie ma jakąś awersję do gówna,
Też mi się wydaje.
Skąd takie informacje masz?
Więc tak, też
Się nie interesuj.
Nie, jeden dolar.
Jesteśmy gotowi.
Dobra, dobra.
No nie, ona tylko umie kutasa do papy ładować w gierce komputerowej.
Gdzie on jest?
Wujek się wy... Powtarzam, wujek się wy... Pierdolę.
Jesteś rozjeb...
Yy, te, jak to się nazywa ci fioletowi? Yy, Balasi, C G F, zieloni. Siema Marcel.
Balas Dzisiaj rano na trawniku z kroił, jak szedłem z psem.
Że co?
Balas to mnie dzisiaj rano na trawniku skroił, jak zszedłem z psem.
Za co? Z, z czego?
Kurwa, w gówno wdepłem.
Aha. <laughs> No to nieźle.
Taki milfik z siebie.
Co, brałbyś?
A jak? No nikt by takiego milfika nie pogardził.
Wiesz, co mnie boli najbardziej?
Co?
Ktoś mi rower zajebał.
Ktoś ci rower zajebał?
Ja... To musisz go odzyskać, stary.
No ciężko, kur... Ja nie wiem, ktoś, ktoś...
Bardzo słabo.
Byłem na tym pole, to im ktoś rower za...
Serio?
No.
Ale słabo. To musisz odzyskać rower.
Dobra. To trzymaj się. Swojego Swojego Za swojemu i
Z autem. Y, Sultan, ja mówię, nie, nie.
Przepraszam, to było silniejsze ode mnie.
Dzięki, to zimne na moją głowę się przyda, no.
Nie ma sprawy.
Zegarku
To, to
Ja mówię, nie.
Zamknij pysk!
Jak tam Marta? To
A jak tam Jennifer, bo słyszałem, że ostatnio pier... ci lachę.
Nie, nie słyszałem o tym.
Nie, to Jessica jest od tego.
Ale ja słyszałem.
Zaraz.
Jessica? Czemu Jessica? Komu pier... lachę?
Co? Nie jednemu.
O kur... Nie wnikam.
Dlaczego? Bo tobie też opierdalała?
No bo pewnie tak, kurwa, bo mówili, że w piątkę ją robili. Normalnie gangbang.
No nieźle, Mason.
Ej, ostatni raz się badałeś?
Mason, nie, no proszę cię, nie mów, że ty w tym uczestniczyłeś.
Mason-
Ja
Mason, kiedy ostatni...
Proszę cię, Mason.
Proszę powiedz mi, kiedy ty się kurwa ostatni raz badałeś?
Ej, ty rozumiesz, że ona się dyma jeszcze z ludźmi po szpitalach, a ty... Nie, dobra, ty idziesz do szpitala na badania, kolego.
Przecież ja żartowałem.
Dzwoń do Seta.
Głupia jesteś, ja nie jestem taki k***a łatwy, nie jest byle dziwny.
Dobra. Tak czy inaczej, idziesz się kurwa zbadać.
Ale nie no, Mason, Mason to wiadomo, że zawsze odkaża porządnie się, więc to nie powinno nic zarazić.
Jestem porządny, ja jestem słuchaj porządny, tak?
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one.